Ale widocki.
Rahim, nie widzę cię. Gdzie jesteś?
Blisko.
A czemu to leci w moją stronę? Ała, uważałbyś trochę, zabijesz mnie zaraz. Mój cel?
Hej, na co czekasz? Chodź no tu.
Wspinamy się o tam. Co wy na to? Czekaj, y, skok był tym przyciskiem. Żeby wspinać się, przytrzymać, dobra. Parkour w tej grze jest tak dobrze zrobiony, że to aż się przyjemnie gra, nie?
Na pewno ci się spodoba.
Jak ktoś jeszcze nie grał w tą, w tą y, grę, to szczerze polecam, bo ten parkour jak to jest zrobiony, to jest piękne.
Mamy tu piękny widok, bez dwóch zdań.
A, nie polecam tam skakać, bo i tak to gra nas cofnie. A nie będę tego robił, bo punkty stracę. Patrzcie, jak jestem tym parkurowcem. Uch. O nie! Ja chcę tam na górę. Ja tam się da wejść. Czekaj, ja to zrobię. O. Dobra. O. Fajnie się bawię, nie? O. O, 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 coś tu jest. Ha! Znajdźka. Tylko jak ja mam stąd zejść? Ha, dobre pytanie. Nie! <laughs> Czekaj, co? Nie, fajnie. Mhm. Zabić się, zabiłem się prawie.
Witaj na fitnessie. Na początek musimy cię nauczyć biegać.
Ten koszmar będzie bez kitu koszmar, to jak z takiej małej wysokości się prawie zabiłem.
Zaraz, jak to nauczyć biegać?
Rób tylko, co ci powiem, okej? Dobra. Skacz na te worki w dole.
A tam jest szkło.
Odbiło ci, zabije się!
Nie bądź cykor.
Kiedy ja lubię.
Nie no, jaja sobie robisz?
No to patrz.
I eksplozja teraz powinna być w montażu.
Rahim!
No kurde, brakuje tego montażysty.
Nie ruszaj się! Prowadzę pomoc!
Haha! Jaja sobie z ciebie robię!
Ty głupi gnoju!
Co? Nie znasz się na żartach? No chodź! Skacz tu na dół!
Chryste, panie!
A co będę z tego miał? Postawisz mi alkohol... A nie, alkohol sobie mogę znaleźć. Yy... Daj mi kałacha. Dobra, jolo.
Nie, poszesz w mordę! Jasny gwint!
A tu.
Niezła jazda, co nie? Ale weź się jeszcze nie podniecaj. Będzie lepiej. Żeby przeżyć na zewnątrz, musisz wykorzystać otoczenie.
A może tak grzeczniej?
Większość zombiaków słabo się wspina, więc im teren trudniejszy, tym lepiej dla ciebie. Przygotowałem ci parę typowych sytuacji. Zobaczymy, jak sobie z nimi poradzisz.
Déjà vu? Wait, gdzie ty jesteś? Aha, cheater. On się umie teleportować, to po co ja mu jestem?
Czasem lepiej czołgać się przez niskie, wąskie przejścia. Zombiakom będzie ciężko cię gonić.
E, e. Biegnij. Deja vu jak Sonic. Siu. Ui. Siu.
Jak już ruszysz biegiem, staraj się nie zwalniać. Na zewnątrz jak się zatrzymasz, to raczej umierasz.
No, do, ta, mhm. Najpierw to kondycję muszę wyrobić. Ty, co tu jest na dole? A, to jest chyba... A, już wiem. To jest chyba po to, jakbym tu nie doskoczył.
Nieźle.
Easy.
Jak na nuba.
O ty kurw... Kurczaczku. Y, y, tu. No, wepsnij się tam, grubasie. Wait.
Dobra, właź na rusztowanie.
Czy ja przeniknąłem?
I nie spadnij, bo na dole nie ma żadnej siatki.
Dobra, nieważne. Dobra, idziemy dalej. Tego nie było.
To moje ulubione. Chwyć się i podciągnij. Na zewnątrz bez tego nie przeżyjesz dziesięciu minut.
A chcesz się założyć? Brzmi jak wyzwanie. Siu. Mówię, ten parkour jest tu tak fajnie zrobiony, jeszcze jak się biegnie między dachami, skacze, to a, mm, już w ogóle.
Dobrze. Okej, czas na prawdziwy test.
No nie, tu się nie da szczytować.
Wracaj na dźwig. Po drodze użyj wszystkiego, czego się da.
Czyli... Aś mogę użyć moje, moje, mojej gaz rurki? Chciałem powiedzieć pałki, ale to by było zbyt dwuznaczne. Yy, o worki. Nie wiem, czy to jest dobry pomysł, tak żyć na krawędzi. Ale fart.
Okej, wystarczy. Masz naprawdę wielki talent, gościu. Naprawdę. Albo robiłeś to już wcześniej. Robiłeś to już wcześniej?
Yy, na, na kibelku.
Niespecjalnie. W liceum byłem w zespole lekkoatletycznym.
No, to jesteś cholernym savantem. Nigdy czegoś takiego nie widziałem.
Ta nigdy czegoś takiego nie widział. Mhm, już to widzę.
Co się... Co się ze mną dzieje?
Alkohol mi zaszkodził.
Crane, mów do mnie, co się dzieje?
Coś poszło nie tak!
Grzybki. Widzę grzybki.
Rahim, co się przed chwilą stało?
O kur... Na pewno miałeś pierwszy atak. Wracaj tu lepiej.
Jest lewa do prawa, tak wygląda. O, już skończyło się. Ale dalej biec nie mogę, no co za kupa. Halo? O, w sumie sobie tędy zejdziemy, będzie bezpieczniej. W ogóle worki ciekawe, nie? Nieważne z jakiej wysokości skoczysz, nawet jeżeli trafisz na jeden, to i tak ci to zamortyzuje, więc no. Siema!
Rahim, co to kurwa było?
Czy ja się zmieniam?
Po co przeklinasz?
Chyba nie, mam nadzieję. Ataki zdarzają się wszystkim zarażonym. Weź lepiej idź do doktora Zira. Niech cię zbada. I pewnie da ci działkę antyzyn. Zanim wybierzesz się do Zira, to pomów z kwatermistrzem.
Nic nie pominąłem, on sam tak przeszedł.
On da ci sprzęt, dzięki któremu na zewnątrz nie odgryzą ci od razu głowy.
No dobrze. Jak już ci tak zależy. Lampa! Kopnij ją. Nie da się. Siu, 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 siu. Déjà vu. Niu. I na drifcie. I do windy. Efekty specjalne, be like. <clears throat>
Dobra, w końcu dali mi jakieś normalne zadanie.
Slumsy.
Jak dotąd nikt nie podejrzewa, że nie jestem tym, za kogo się podaję. Dobra masz.
Jakby co to, co on teraz mówi, to jest z kompanii, której zacząłem to parę lat temu.
A jak doktor Zir pomoże mi pozbyć się objawów infekcji, będzie jeszcze lepiej.
Dobra, może nie parę lat temu, tak z rok, dwa. Po prostu nie, nie mówi tego, co się aktualnie dzieje w fabule. Tam jestem jakoś tak w połowie i tutaj po prostu przerzuciło mi teksty. Nie wiem czemu. Więc tego nie słuchajcie z tym zadaniami, bo to jest naprawdę trochę smutne. E, X, E, X, I, T. X, exit. Siema, dziadek.
O, ty jesteś nowym zwiadowcą. Rahim mówił mi o tobie.
To ja, nazywam się Crane.
Serio?
Nauczę się twojego imienia dopiero wtedy, jak przeżyjesz kilka dni. Póki co, to dla ciebie. A właśnie, mówi się, że jesteś kolejnym zdechlakiem w kolejce po żarcie i antyzynę. Znaczy to tyle, że ludzie tu nie bardzo cię lubią. Nie ma co ich winić. Łatwo popaść w paranoję, jak siedzi się w zamknięciu. A do tego ktoś zagłusza wszelką komunikację na zewnątrz, także nie ma nawet jak poprosić o pomoc. Całe miasto ludzi, którzy mogą liczyć tylko na siebie.
Wcale nie znam tych ludzi. Mm-mm, nie.
Powiem ci coś, przynieś mi albo Spike'owi rzeczy ze zrzutu, a zaraz zobaczysz, jak ludzie zmienią śpiewkę.
Wcale nie znam tej organizacji, wcale z nią, z nią łączności. Nie, w ogóle.
Łatwo odmienić ich serca.
Dzięki. Zapamiętam to. Coś jeszcze? Śpieszy mi się.
Jak chcesz być jeszcze bardziej popularny, możesz pomagać ludziskom. Kilka przysług tu i tam, a może cię polubią. Może nawet znajdziesz kobietę, z którą się wygrzejesz w nocy. <laughs>
No chodzę, w końcu mnie stać na garnek, nie ty, co to jest? Bierę, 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 bierę. Wciul daj, alkohol też chcę. No co za... Ty kupo! Czego chcesz, dziadek? Kupa mi nic nie chce dać. Przyciski mi się mylą, co ja mam w ekwipunku? Rura. Wszystko dwa cztery, to mogę od razu zrecyklingować. Wait, jak to się recyklingowało? Nie wiem. Siema.
Wychodzisz na zewnątrz, co?
Dasz kałacha? No.
Okej, nowy, tylko uważaj na siebie. Straciliśmy już zbyt wielu.
No to po chuj mnie wypuszczasz. Widzę światło. Yy. Dobra.
Dobra, nubie. Doktor Zir już czeka w ciężarówce na boisku. Jak wyjdziesz z wieży, skręć w lewo i kieruj się na południe.
O, o, już wiem.
Nie da się przeoczyć.
Yy, rozmontuj lewa gałka.
Nazywam się Crane.
Tak.
Dobra, dobra, Crane. Zagęszczaj ruchy.
Ładniej wygląda.
Nie ma czasu na podziwianie widoku.
Déjà vu.
I staraj się być raczej cicho. Hałas przyciąga tych skurwieli.
O, samochody też amortyzuję, mogę wam pokazać. O, o. Yy, to nie było w planach? To nie było w moich planach.
Mam nadzieję, że te zgniłe pojeby nigdy nie nauczą się wdrapywać na dach furgonetki.
To wszystko. Co to żeś powiedział? E? A, to nie o mnie. Ewe mi to daj. Znaczy nie to, czym ostrzysz, tylko daj mi tą brońkę. Albo to... Piu, piu, piu. Halo, policja!
Doktorze? Halo? Ktoś tu jest?
Camden, jesteś tam? Szlag.
Eee, miałem dostać szczepionkę.
Co? Nie, nie. Lek uśmierzający. Nazywa się antyzyna. Tylko łagodzi objawy. No, siadaj. Antyzyna opóźnia nieuniknione.
W końcu gra, gdzie nie ma rasizmu i są czarni, dobrzy ludzie.
Tyle udało się G R E.
Nieuniknione, więc nie ma lekarstwa?
To jest odmiana wścieklizny. Na razie nie ma lekarstwa, ale zobaczymy. Robię testy na antyzynie i zakażonej tkance.
Ja czuję się, jakbym słuchał PiSu aktualnie.
Wynalezienie jest możliwe. Myślę, że go znajdę.
Serio? Sądzi pan, że potrafi to zrobić?
Z pomocą doktora Camdena tak. Chyba tak. E, gdzie ja położyłem tę strzykawkę?
Kim jest doktor Camden?
Kolega ugrzązł w sektorze zero. Tam, gdzie wybuchła, <laughs> powiedzmy, epidemia. Cały czas współpracujemy ze sobą przez radio. Na pewno lepiej by nam szło, gdyby połączenie było lepsze. No i gdyby moje stare eksperymenty udały się. Próbowałem wstrzykiwać zrekombinowanego wirusa do kawałków mięsa, a potem rozrzucać je po całym mieście. W nadziei, że część zarażonych je zje, a wtedy będę mógł obserwować wyniki i do czegoś dojść.
Jak poszło?
Ech, to nic nie dało. Wstyd mi, że zmarnowałem na to tyle czasu. W każdym razie trzymanie antyzyny w rezerwie nie ma sensu. Ech, dobra, jestem zajęty. Idź do swoich zadań. Ech, co to ja miałem?
Jak jesteś zajęty, to po cholerę ze mną gadał. Ej, dziadek. Dziadek, no.
Ruszaj się żwawo.
Ej.
Rahim, Zir mnie obejrzał i dał mi kolejny zastrzyk.
Co za...
Okej, super.
Pusto.
To ci pomoże na jakiś czas. I dobrze, bo już się przyzwyczaiłem do wydawania ci poleceń. Dobra, czas na prawdziwą próbę. Idź pogadaj ze Spike'iem. Znajdziesz go obok wozu Zira. Ma dla ciebie prawdziwą robotę.
Siu. O. Co ty tam, no, ten, pod... Uuu, punkt umiejętności. Okej. Co to jest? Okej. Co nic innego nie mogę. Okej. Tak myślę. Kontynuujemy, czy... Dobra, zrobimy tak. Pomożemy jeszcze częściowo. Czy całe zadanie robimy... Dobra. Zrobimy tak. Pobijemy się chwilę z truposzami, żeby, żeby sprawdzić poziom trudności. I tak myślę, że skończymy odcinek. I sprawdzić... No, ileż można go klepać? O, o. Nie wiem, czy to jest dobry pomysł, żeby się klepać z dziesięcioma. Z buta masz, babo. Wypad. To moje bagno. E. E. O, spadł. Czemu oni są aż tak upośledzeni? Zostaw!
Co się na mnie z, z tymi łapami brudnymi? O, o. No i co teraz? E? Masz po łbie. Masz po łbie. Masz po łbie. A! Nie, zostaw mnie! Tu ich jest więcej. Um, dobra. Użyj. Kradnę kawę. Um, no powiem tak, chyba jednego tylko utłukłem. Gdzieś tu powinien chyba leżeć. Albo i nie. Okaz rurka. D S K. No, chyba jednego utłukłem. Ileż was można chlepać? O, dobra, utłukłem babę, uciekamy. No, chwyć się. Kupo. No, do góry. Hops, hops, hops. Wykupy. Dobra, pobawimy się jeszcze tu troszkę. Wytrychy mi na razie nie są potrzebne. Ciebie mogę rozmontować. Gazrurka. Dobra, was też rozmontuję. Gazrurka jest najlepsza. Ty, mogę bić gołą pięścią? Idę, jestem bokserem! A masz. Masz po łbie. Jestem bokserem. Rocky Balboa. Bum, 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 bum. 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 To moje śmieci. A masz po papie. A masz. A masz. Jestem bokserem. Ua. No, wszyscy na raz? A masz. A masz. A ty co, he? O, o. Moje śmieci. Masz. A masz, a masz. No, któryś jeszcze? Ej, no pa, dostaję łomot, ale nie odpuszczą. Wypadł. O, zdechł. E. E.
E. Dobra. O, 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 o. Jestem taki odważny. Znaczy w realu bym tego nie zrobił, ale... Ło, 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 ło. Leżeć, śmierdzielu. No. A? E? E? Łoja! Z buta wjadę. Łoja! Nie ma przytulania się ze mną. Też się zmachałem. No. Ile razy się tłumaczę, że się nie przytulam z nieznajomą osobą. No debile. A gdzie są opaczuszki? Ta, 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 ta. Opaczuszki. Jakby co, to paczuszki są po tych gnojach. Hajsy. Hajsy. Dobra, mam się czym już podetrzeć. Ten się fajnie rozpaćkał. A, to chyba jest element gry, nieważne. O, tu też jest paczuszka. To co, wchodzimy na dach, sprawdzamy, co się zdobyło z tej męskiej bitwy. Oczywiście punkt umiejętności też się rozda. Ogłuszenie. Dobra. Czyli tak. Dwie kawy, dwa papierosy. To, to... No, ogółem nieźle. Dziewięć dych uzbierałem. <gasps> No za to to na kebaba pójdę. Dobra. Ale wracając. Tu skończymy ten odcinek. I w następnym odcinku robimy zadania od tego oto typa, co w tym domku sobie siedzi, leń śmierdzący. Bo wiem, że to jest dosyć długa misja, więc możemy ją zrobić w przyszłym odcinku. Lajkujcie, komentujcie, chętnie odpowiem na komentarze. Udostępniajcie znajomym. No i cześć.